Hej, widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym filmie jesteśmy w Euro Truck Simulator dwa. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Ta gra była nagrywana osiem dni temu. Jestem aktualnie w Litwie. Pieniędzy mam trzysta trzydzieści trzy i sto euro. Tutaj, a nie, dobra. Zmienię sobie, widzowie. Czekajcie. O, mandaty. Aha, okej. Tutaj można, widzowie, zobaczyć, ile mam mandatów. Suma mandatów, wykroczenia drogowe dwanaście, łączna kwota mandatów pięć tysięcy czterysta dwadzieścia euro. Rodzaje mandatów, przejazdy na czerwonym świetle trzy. Oczywiście pewnie tego było więcej, ale przekroczenia prędkości trzy, jazda pod prąd zero to się rzadko zdarza. Jazda bez świateł też się rzadko zdarza. Wypadki sześć, jazda bez snu zero. Yy, no to, czas. Czas spędzony realnie sto sześćdziesiąt sześć godzin pięćdziesiąt siedem minut. Czas spędzony w grze sto jedenaście dni dziesięć godzin. dziesięć godzin. Więc takie podsumowanie. Ale czemu, jak się zmieniało? Bo, a czekajcie. Było pulpitu. A nie, bo to jest to, no w sumie mogę zmienić, to jest Halloween, bo to już nie jest Halloween. Tylko zmienię fa na fale. Okej, są fale. No bo już Halloween nie ma. I dzisiaj, widzowie, skoro się tego niebieskiego, znaczy da się zmienić, ale trzeba byłoby się z tym bawić, daję powrót za kółko, jedź. No i dzisiaj będziemy w nocy szukać kursu w Szawle. Już dojechałem. No i chciałbym, no bo do Warszawy to się raczej nie opłaca, no ale jak trzeba będzie, to pojadę do Warszawy. Bo chciałbym do Nowo Mesto. Tutaj bym chciał, żeby wreszcie Bałkany nadrobić, bo tutaj widzicie jakieś fajne serpentyny koło Prysztina, więc kierunek Bałkany. Więc szukamy kursu, tutaj nie ma. O, pojedziemy na B H V.
No, godzinka jazdy. Czas start. Tir Volvo. Własna firma. Włączam koguta. No tutaj skończyłem ostatni film. A to w drogę. Grę mam ściszoną. Czekajcie, jeszcze zobaczę, czy tutaj może nie ma kurs jakiegoś, nie wiem, do Novo Mesto albo... Albo gdzieś tam. No, najwyżej pojadę bez naczepy, no ale niestety nie ma. No ale, no to jedziemy. Tam, gdzie sobie wyznaczyłem. Mam, widzowie, okno otwarte jakby co, bo dawno pokój nie był wietrzony. Tak, Szawle, Litwa. Jeszcze tylko zobaczę, czy mam wykroczenia drogowe włączone. Rozgryw, rozgrywka, wykroczenia drogowe wyłączone, no to sobie włączę. Symulację zmęczenia nie mam, bo bym musiał po prostu co chwilę zjeżdżać na stację, jakby kierowca mi zasypiał. Rzadko to mam na filmie. No ale kiedyś na pewno przyjdzie i na to, widzowie, pora. <clears throat> No, dzisiaj jestem w domu. Ach, myślałem, że mu wryję. Ale skoro mam wykroczenia włączone, to wolę być już trochę grzeczniejszy. No, jak jest pięćdziesiąt, muszę pięćdziesiąt, jak jest trzydzieści, to jest trzydzieści. Wtedy nie ma. Tankować, wiecie co, zatankuję sobie tutaj, póki nie mam jeszcze naczepy, póki jest wszystko bez pośpiechu. Będzie najlepiej. Dobra, światła się włącza literą L. Dobra, nic nie jedzie. No to ja jadę. No i pytanie, czy w tym filmie będę się już kierował na Nowo Mesto, czy na razie tylko kurs znajdę, a już na przykład yy, w następnym filmie bym pojechał na Nowo Mesto. No teraz muszę się na czerwonym zatrzymać, bo już tam policja jechała. Więc no. Czekajcie, muszę na stację zajechać. Więc muszę dać tutaj punkt. Okej, damy tak. No. Dobra.
Jedziemy za trzy, dwa, jeden, go. Ok, idealnie wyliczyłem. Zatankujemy sobie. Dobra. Okej. Nakazany kierunek jazdy prosto. No to jadę prosto, no bo... No bo jak inaczej. Dobra. Enter. Tankujemy. No, w sumie tak sobie pomyślałem, że póki mam jeszcze siłę, póki jest jasno, no to nagram film i już. Tamtą lukę to widzicie, to jest okno otwarte. No. Przed chwilą otworzyłem. Dobra, zasuwamy do firmy, żeby jak najszybciej mieć jakiś wstępny, mam nadzieję, kurs. No ale nie mogę za bardzo szaleć, bo mam ograniczenia. Do mechanika nie muszę. Mam w pełni sprawną ciężarówkę. Całe szczęście. Okej. No dzisiaj sobie pogram jeszcze Farming Simulator dziewiętnaście. Żeby się nauczyć tym, jak te jajka sprzedawać te, z tymi kurami. Bo muszę to w końcu ogarnąć. No, ale jeszcze tutaj przejedziemy. I będzie git. Więc dzisiaj jazda po Litwie. W nocy z wykroczeniami drogowymi. Więc no. Jedziemy. Mam dojazd na dwudziestą trzecią zero dziewięć. No to tak dojadę. Godzinka drogi. Ostatnio Euro Truck trwał dwadzieścia cztery minuty. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie trwał. No. Okej. siedemdziesiąt, dobra, okej. No to jedziemy siedemdziesiąt, no bo cóż. Dobra. Flagi Finlandii widzę. Estonii, Rosji, tam gdzie Ryga, no i Litwy widziałem. No widzowie, do Finlandii jeszcze powrócę. I jeszcze będziemy myśleć z Szymonem nad dwiema rzeczami. Jak dodać Japonię i żeby była zima, bo wiadomo, zima się już tuż, tuż zbliża. Ale w Euro Trucku będzie zima prawdopodobnie aż do lutego albo do marca.
Więc taka informacja. Dzisiaj nad tym też z Szymonem popracujemy. No dobra, jedź gościu, jedź, jedź. Mi się dzisiaj nie śpieszy, zakaz wyprzedzania. Melin szczeka. Dzisiaj on ma fazę na szczekanie. No ale to dobrze. Przepuściłem gostka, bo mi się w sumie nie śpieszy. Dzisiaj mam wolną sobotę. Dobra, na rondzie trzeci zjazd i już widać mój cel, w którym mam nadzieję znajdę jakiś kurs. Jak nie, no to nie będę tracił czasu, tylko po prostu pojadę bez naczepy, ale będzie jedna próba. Mam nadzieję, że się ona uda. <clears throat> Jak są wykroczenia drogowe włączone, to jestem bardziej grzeczniejszy, jak wcześniej przepuściłem ten samochód. Bo jakbym nie miał, to bym go może nie przepuścił. No ale przepuściłem. Niech mu będzie. Dobra. Szawle, dalej jestem w Szawle. Ale już na następny film będę w Nowo Mesto. Dobra, jeszcze jedenaście minut do mojego punktu docelowego. Bo tak, dalej jestem w Szawle. No jakby to by nie było, no to ja bym już po prostu nie na Poniewież się bym kierował. Tylko no już nie będę pokazywał, bo to strata czasu, bo chcę już jak najszybciej dojechać. Więc no. pięćdziesiąt ograniczenie. No to jadę. Tyle. No jakbym wyłączył światła, no to też oczywiście dadzą mi mandat. No bo to jest noc, to trzeba mieć światło. Dobra, i tutaj można już dziewięćdziesiąt, ale ja za wiele sobie z tego nie skorzystam, bo zaraz muszę skręcać prawo. No. No i już jest pięćdziesiąt. Okej. Drugi punkt docelowy, bo pierwsza była stacja benzynowa. Okej, B H V. Mam nadzieję, że będzie kurs do Warszawy. Znaczy nie do Warszawy, tylko do Nowo Mesto. No chyba że będzie pierwsza opcja Warszawa, no to pojadę do Warszawy. A potem z Warszawy do Nowo Mesto. Meni teraz czeka, że chcę do domu, no ale niestety nie mogę go wpuścić. Eee, no niestety jechałem na marne. Więc jedziemy bez naczepy. Nocny kurs. Oczywiście dzisiaj raczej nie dojadę.
Więc wycofię sobie. Telefon mam tylko wyciszony. Dobra. Okej. Więc już ustawiam kurs na Nowo Mesto. Zobaczymy, ile godzin bym to jechał. Okej. Nowo Mesto wita. Chciałbym... A, okej. Na parking. Oh my god. O, tutaj czerwona to trasa moja przez Maribor, przez Graz, przez Wiedeń, przez Brno, przez, omijam Ostrawę, om-, omijam Katowice, yy, co ja tu, Warszawę właśnie, Białystok, yy, no. Dobra, troszeczkę jeszcze mogę ujechać te dwadzieścia dwie godziny czterdzieści siedem minut. Jest niedziela dwudziesta trzecia jedenaście, mam na poniedziałek dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt osiem, tysiąc pięćset czterdzieści jeden kilometrów. No to bez względnego przedłużania jedziemy do Nowo Mesto. Tak se godzinkę pojadę, myślę. I zakończę już film. Okej. No to go. pięćdziesiąt jest dalej. Dobra. No to jedziemy na Nowo Mesto. Okej. Ja do Nowo Mesto dojadę już po prostu też poza filmem. Robię z tego jeden film. A. Czekajcie. C miałem nacisnąć, a nie V. No. Ograniczyć na dziewięćdziesiąt, czyli kierunek, widzowie, Kowno, ale będę omijał Kowno. No to jedziemy, jedziemy. Dobra. Okej. No jednak film nie będzie trwał dwadzieścia cztery minuty. Tylko tak szesnaście, jak nie więcej. Dobra, kończy mi się pas, daję kierunek w lewo. Okej. No więc mam nadzieję, widzowie, że wam taki film się wam podobał. Zajadę sobie na tą stację benzynową i tutaj już zakończę moją podróż. Dobra. Okej. dwadzieścia dwie godziny dwadzieścia dwie minuty. Dobra. Wiem, że miałem godzinę jechać, no ale już mi się nie opłaca, znaczy opłaca mi się, no ale... Ale no.
Dobra, parking. I zakończyłem na dwudziestej drugiej minucie, dwudziestej drugiej minucie. Tir Volvo. Szawle-Novo-mesto, więc hej!